Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj postanowiłem przejść przez wszystkie legendarne fuzje, jakie mieliśmy w ubiegłym roku i stworzyć moją tier listę, ocenić je od najgorszej do najlepszej. Jak widzicie, mam już wszystko przygotowane, no i teraz wystarczy tylko zastanowić się, kto gdzie trafi. Będę zaczynał od prawej strony, tutaj jak mam, nie będę jechał po kolei, tak się zauploadowały zdjęcia, więc tak to zrobię. Więc na początek pierwsza jest Mother Cybele. To była już jesienna fuzja. Od początku wydawała się na papierze przekombinowana. Troszkę za dużo w jej skillach się dzieje. Ma fajne A1, gdzie atakuje wszystkich, ma decrease speed, ma fajną aurę. I tak naprawdę na tym dobre rzeczy się kończą. Ona ma jakieś zastosowania tam niszowe. Odnalazła się na hydrze i tutaj trzeba przyznać, więc jakieś miejsce w grze ma, ale mimo wszystko generalnie nie jest to czempion, którego jakoś wysoko cenię. Dlatego, gdzie by ją wsadzić? Myślę, że C to będzie odpowiedni poziom dla Mother Cybele. Potem Versulf. To też jedna z tych późniejszych fuzji w roku. I społeczność ma na jego temat dosyć mieszane uczucia. Ja osobiście uważam, że jest to całkiem dobry czempion. Nie jest to może jakoś super endgame'owy, ale przecież nie każda fuzja musi być taka. Są fuzje, które są dobre dla graczy bardziej początkujących, bardziej dla midgame'u. Nie wszystkie muszą być super na endgame'ie. Musi być jakaś różnorodność. Versulf ma kilka fajnych rzeczy, które się przydają na clan bossie i głównie tam jest jego miejsce, tam się naprawdę fajnie, fajnie sprawdza. Ma Ally Protection, ma Leecha. Do tego naprawdę potrafi porządnie uderzyć. Jest to dobry czempion. Myślę, że tu wsadzę go na B. Nie dlatego, że jest zły, ale żeby zaznaczyć różnicę między tymi naprawdę dobrymi czempionami, a między Versulfem. Potem mamy Ruela.
Jest to jeden z tych czempionów, którzy mają Hex i moim zdaniem jest to najlepszy z tych czempionów, jakich do tej pory otrzymaliśmy. Problem w tym, że póki co Hex nie ma za bardzo miejsca w grze. Plarium usilnie stara się zrobić coś, żeby to się zmieniło, żebyśmy mogli używać Hex. Myślę, że Ruel i Thea, oni byli jakoś tak pomyśleni, żeby troszkę zastąpić Seer na dungeonach, do tego, żeby przechodzić falę. I Ruel bardzo mocno uderza. Problem w tym, że potrzebuje tak do tego heksu, to całe ustawianie jest dosyć kłopotliwe. Ma potencjał, jak najbardziej ma potencjał, ale na ten moment myślę, że B to będzie odpowiednie miejsce dla niego. Zobaczymy, to może się w przyszłości bardzo zmienić, jeżeli Hex będzie lepszy. Po prostu będzie miał lepsze miejsce w grze. Potem Konstantin, nie Konstantin, Konstantin to jego brat, to jest Vlad. Vlad, Halloweenowa fuzja Void, jedyny Void w tym roku, także oczekiwania przez to też były dużo wyższe. Mocno uderza. No niestety ma tam różne takie warunkowe sprawy w skillach powiązane z jego bratem, które obniżają jego wartość. Więc przez to, że no, mocno uderza i tak naprawdę to tyle. Także przez to, że to jest Void, są wyższe wymagania, to jednak B. Myślę, że to będzie dobra pozycja dla niego. Nie jest to zły czempion ponownie, ale jednak oczekiwania są większe. Następny jest Iron Brago. To była pierwsza fuzja w tym roku, styczeń. W sumie tak dzisiaj sobie przejrzałem, to te pierwsze fuzje w roku były bardzo dobre, bo pierwszy był Sernik, potem był Rotos, teraz był Iron Brago. No i Iron, no to już jest bardzo, bardzo fajny czempion. Świetny pasyw, gdzie daje 10% defensu, swojego defensu wszystkim czempionom. Bardzo mocno uderza. Ma Provoke, o ile dobrze pamiętam, Provoke ma Decrease Attack, Stun. Naprawdę bardzo przydatny czempion, bardzo dobry i myślę, że A to będzie dobre dla niego miejsce. Używam go na moim clanbossie. Świetnie się tam spisuje. Jeżeli go macie, nie trzymajcie go w wolcie, jest naprawdę bardzo dobry. No i potem mieliśmy Rorika, Hound.
No i on raczej należał do tych gorszych fuzji, jakie mieliśmy w tym roku. Ma stun, obniża trochę turn meter, no ale wszystko to są ataki pojedyncze. Ma też ciekawy pasyw, jest odporny na stun, ma fajną aurę, zwiększa speed we wszystkich miejscach, o ile dobrze pamiętam, ale generalnie nie jest to jakiś super champion, także myślę, że obok Mother Cybele znajdzie tutaj swoje miejsce. Ok, już mamy sześciu, czyli ponad połowa, czy nie, równo połowa. No i Astrolon. Astrolon, walentynkowa fuzja. Świetnie, absolutnie fenomenalnie wyglądający champion, chyba mój ulubiony, jeśli chodzi o model. Do tego bardzo dobry champion. Raz potrafi bardzo mocno uderzyć. Ma 100% stun na swoim AoE, co jest bardzo rzadkie w tej grze. Także można go zbudować jako nukera, można go bardziej do kontroli. Decrease, teraz nie pamiętam, czy chyba on ma decrease defense na A1. Do tego może wrzucić weaken na jeżeli atakuje kogoś pod wpływem Perfect Veil. I jego A3 też bardzo mocno uderza, może kogoś wskrzesić, jeżeli zabije tamtym skillem. Także generalnie bardzo, bardzo dobry champion. Koło Irona myślę, że znajdzie swoje miejsce. No i kolejny jest Zygmunt. Zygmunt myślę, że jest nieco niedoceniony. Nie jest to jeden z tych czempionów, którzy są endgame'owi, ale do progresji w grze jak najbardziej bardzo dobry. Ma shielda fajnego, ma strengthen na jednym skillu. Do tego ma decrease attack na AoE. Całkiem dobry champion. Może nie jest tak dobry jak Iron Brago czy Astrolon, ale myślę, że tutaj jak najbardziej może znaleźć swoje miejsce. Jest to przyzwoita legenda. Kolejny, ostatnia fuzja, Tatura. Myślę, że już tak Plarium zrobiło go z myślą o Hydrze. Increase defense, block buffs, do tego mocno, naprawdę mocno potrafi uderzać. Ciekawy pasyw z freezem. Dobry champion, też naprawdę fajny champion i do tego była to bardzo łatwa fuzja na koniec roku i jeszcze nie potrzebuje wielu książek. Myślę, że zdecydowanie można go wrzucić tutaj na drugą pozycję. No i potem mamy jeszcze dwóch dwarfów i jednego Shadowkina. Pierwszy Hurndig. Myślę, że początkowo był nieco niedoceniany, potem jak został dobrze przetestowany, ludzie zmienili o nim zdanie. Jest naprawdę bardzo dobry. Bardzo fajny A1, gdzie jak kogoś zabije, resetuje cooldown jednego ze skillów, ma decrease defense, ma weaken, obniża turn meter. Mówiłem już, że bardzo mocno uderza. Jeżeli nie, to bardzo mocno uderza przy okazji. Naprawdę fajny champion. I jeszcze, o ile dobrze pamiętam, na pasywie zwiększa swój turn meter, kiedy jest uderzony. Także jeżeli go macie, warto go zrobić. I też może spełniać wiele ról. Może być typowo jako nuker, może być jako debuffer. Różne rzeczy może robić. Także myślę, że tutaj też znajdzie swoje miejsce. Zostało jeszcze dwóch. No i mamy następnego Yoshi. To była fuzja na Dzień Świętego Patryka. Rudy Azjata. Był to akurat w tym okresie pojawiło się Shadowkin i Plarium postanowiło nam wszystkim tutaj sprezentować taką fuzję z czempionem Shadowkin. Generalnie nie jest to jakiś super champion. Ma fajną aurę, 19% speeda we wszystkich miejscach. Ma increase accuracy i increase attack, co się przydaje. Tam jest chyba jeszcze szansa na True Fear. Ma decrease accuracy i HP burn, aczkolwiek jest to uderzenie, które uderza dwóch czempionów losowo, więc nie mamy tutaj zbytniej kontroli. Wiem, że ma pasyw ze zwiększaniem turn meter. Także jest użyteczny, ale nie jest jakiś super. Myślę, że tak się zastanawiam, czy B, czy C, czy B, czy C. Myślę, że jednak C. Tutaj myślę, że bym go wrzucił, aczkolwiek wydaje mi się, że z tej trójki na C chyba mi się najbardziej podoba. Więc tak na pograniczu takie C plus dostanie. No i na koniec został Underpriest Brogni. No i tu myślę, że wszyscy wiedzą, gdzie trafi. Jedna z najlepszych legend w grze. Świetny czempion. Na A1 ma HP Burn. Na A2 potrafi usunąć debuff z przeciwnika, usunąć buff z naszych czempionów. Do tego zwiększa wartość tarcz o obrażenia, które zada. Jako jedyny ma taki skill. Do tego ma tarczę na swoim A3. Tarcza, której jeszcze nie można usunąć. Do tego ma tam block debuffs i o ile się nie mylę, increase attack, ale tego nie jestem pewny, to napiszcie, jeżeli się mylę. W każdym razie tarcza i increase i block debuffs na pewno jest. Do tego bardzo, bardzo dobry pasyw, gdzie kiedy ktoś zaatakowany jest z naszych czempionów, ma na sobie tarczę, to Raz, że odbija część obrażeń, co może aktywować Giant Slayera, więc dodatkowe obrażenie mają poza odbijaniem, plus leczy czempiona, który oberwał, więc mamy tutaj dwustronne działanie. Bardzo mocny pasyw, bardzo mocne A3, mocne A2 i jeszcze dobre A1. Także Brogni, świetny czempion. Do tego pozwolił na zrobienie zupełnie nowych teamów na Clan Bossa. Uruchomił dużo fajnych rzeczy w tej grze, także on może trafić tylko w jedno miejsce tutaj, na najwyższe miejsce na tej tier liście. Także Brogni, jeżeli go macie, jesteście naprawdę szczęściarzami, inwestujcie w niego wszystko, co macie. Także to był ostatni czempion. Oczywiście była jeszcze fuzja Epika, no ale uznałem, że nie ma co porównywać tego Epika z legendami. Także tak to wygląda. Na najwyższym miejscu podium Underpiece Brogni, potem z tych troszkę gorszych, ale ciągle bardzo, bardzo dobrych fuzji to mamy Irona, Astralona, Taturę i Hurndiga. Potem na miejscu B dobrzy czempioni, ale jednak gorsi nieco od tych wyżej. Versulf, Ruel, Vlad i Zygmunt. No i na końcu Mother Cybele, Rorik i Yoshi. Tak wygląda moja tier lista, moja ocena fuzji, które mieliśmy w tym roku. Napiszcie w komentarzach, co byście tu pozmieniali, a może się zgadzacie z tym, co ja tu opisuję, może któryś z tych czempionów uważacie, że oceniłem go zbyt wysoko, a może kogoś zbyt surowo oceniłem. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. A ja z mojej strony się już na dzisiaj żegnam. To wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!